Gmina Rudna coraz częściej zaczyna kojarzyć się z aniołami. Swojego otrzymał nawet prezydent Rzeczypospolitej Andrzej Duda. Tworzą je właściwie wszyscy. Nieważne czy starszy, czy młodszy, chłopak czy dziewczyna. Przygoda z gliną właśnie tu się zaczyna.
Wiadomo, że każdy ma swoje zdolności manualne, talenty plastyczne na różnym poziomie. Są dzieci, którym w ogóle nie trzeba pomagać, tylko trzeba wytłumaczyć technikę lepienia w glinie, na przykład, że woda to jest klej dla gliny, że używamy drewnianych narzędzi najczęściej. Z osobami niepełnosprawnymi jest troszkę więcej pracy, aczkolwiek niektórzy nas zaskakują swoją wiedzą i zdolnościami.
Z gliną pracują nawet niewidomi. Okazuje się, że i oni radzą sobie doskonale.
Dla nas było to ogromne zaskoczenie, ale też bardzo pozytywne doświadczenie.
Najdłużej aniołom rzeźbi się twarz. Wymaga to najwięcej pracy. Jakie są kolejne czynności, które trzeba wykonać, aby stworzyć swojego anioła?
Potem zaczynam od korpusu tak zwanego, skrzydeł, włosów. Już wtedy wiem, jaki anioł, jak ma wyglądać, bo glina sama pokazuje, jak to dalej ma być.
Glina prowadzi nas i często oddaje emocje. Jak przyznają autorki popularnych aniołów, przelewają na nie swoje emocje. Czasem, gdy mają gorszy nastrój, są smutniejsze. Gdy humor dopisuje, pojawia się uśmiech. To prawdziwy artyzm, który rozwija też więzi społeczne. Często liczy się praca w zespole.
Zazwyczaj artysta ma jedną swoją wizję i nie lubi, kiedy mu się przeszkadza, a tutaj te właśnie tworzenie aniołów porównuję do wykonywania utworu, na przykład na fortepianie na cztery ręce. I to wręcz wzmaża to piękno, nie tylko widoczne w gotowym produkcie, ale piękno w ogóle współpracy i dzielenia pasji.
Lokalna twórczość przyczynia się do promocji gminy Rudna. Każdy chciałby mieć przecież swojego anioła stróża, który uchroni nas przed najgorszymi lękami. Dziś te powstające w Centrum Kultury w Rudnej są prawdziwym symbolem społecznych więzi, współpracy, a także samej gminy, która choć mała, to dzięki takim inicjatywom coraz bardziej dostrzegalna już nie tylko w regionie, ale i na mapie całej Polski. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.